Witam Was, panowie Fordomaniacy. Chciałem Wam pokazać różnicę kierownic w Foce i C-Maxie. Niestety nie można zamieniać tu kombinować. Ktoś mnie zwiódł wcześniej, że mogę wykorzystać z Foki poduchę do, do kiery z C-Maxa. Tak to nie działa. Ale teraz tak, zaczynając, zaczynając od początku, ja wiem, że tam są filmiki różne yy, i można obejrzeć sobie. Yy, chciałem tylko ostrzec, że przy wymianie takiego czegoś powinniście rozpiąć akumulator. Yy, kolejna czynność, jaką wykonujecie, to żeby Wam było łatwiej, otwieracie tutaj tylną, przepraszam, że tak, takie warunki. Tutaj są takie kliki. Otwieracie z tyłu osłonkę. Najlepiej ją wyciągnąć całą. E, bardzo łatwo to następuje. Można pociągnąć do siebie. Wychodzi cała bez żadnego problemu. Macie lepszy dostęp tutaj, nic nie porsujecie, nie poniszczycie. Z tyłu są klipy w poduszce, żeby ją zdemontować. Są tu w takich miejscach. W tym przykładzie akurat. W to jest C-Max. Tutaj mamy fokę, tak? Tutaj są inny, inny montaż. Właśnie, wracając do tematu, pokażę Wam różnicę między C-Maxem a foką. Wyglądają na pierwszy rzut, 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 rzut oka tak samo, tak? Czteroramienna kierownica, tak samo, ale niestety, tu pomijając szczegół, że to jest tempomat, bo taką akurat dostałem. Yy, mamy tutaj fokę, kierownicę od foki. Tak wygląda w środku. Tu tak wygląda. A tu mamy C-Maxik. I teraz tak, chciałem zamienić strony, w sensie poduszki, ale układ montażu jest inny. Tu są na trzy foce, a tu są na cztery wejścia. I zabawa trwała pół dnia ostatnio, żeby dojść do tego, co tu się dzieje. No i niestety nie można zamienić, tak? Tak sobie. Musi być komplet cały. Nie ma, że zostawiamy poduszkę z, z foki, wywalamy kierownicę, która jest słabej jakości, te plastiki tutaj to jest tragedia. E, samochód ma przejechany trzysta pięćdziesiąt tysięcy, nie ma tragedii ogólnie, ale to jest lipa, no, ani to przyjemne w trzymaniu, e, kierowaniu i no, użytkowaniu, tak? Tutaj jest o wiele przyjemniejsza, można kupić używane, używaną, fajną, w dobrym stanie. Z tym, że tak, do Focusa w ostatnim czasie ceny są obłędne, jeśli chodzi o kierownicę, o komplet. Wcześniej kupiłem yy, rok temu bodajże, czy półtora roku temu, kupiłem za siedemdziesiąt złotych plus przesyłkę do Foki w fajnym stanie. Teraz około dwieście złotych, nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Natomiast do C-Maxa jest tego wciul, można kupić od siedemdziesięciu w górę, tak? Plus przesyłkę. Dlatego zdecydowałem się na kupienie z C-Maxa e, kierownicy, dlatego że pan poinformował mnie, iż mogę sobie pozamieniać, będzie pasowało wszystko ładnie, pięknie. Druga rzecz, że tu też są, jest inne podłączenie, tak? Też trzeba tu zwrócić uwagę, co gdzie. Jest trochę inaczej, tak? I żeby teraz babola jakiegoś nie wywalić, trzeba sprawdzić dokładnie. Ja miałem o tyle szczęście, że mam tam yy, Cmaxa, którego rozebrałem właśnie przed chwilką, żeby sprawdzić dokładnie, czy wszystko gra, czy wszystko będzie pasowało. Nie chciałbym, żeby poducha mi yy, wybuchła w trakcie jazdy albo w ogóle nie zadziałała, nie daj Boże, tak? Więc tak nie możemy się bawić. Dobra, ja teraz przystępuję do rozkręcenia śrubek, tak, wymiany i podłączenia. Yy, gdyby co, to Was pozdrawiam i miłego, yy, miłej wymiany kierownicy Waszej.